Introwertyk to jest taka osoba, która raczej będzie stać na uboczu, będzie obserwować, nie będzie się wychylać, słuchajcie, i krzyczeć do wszystkich od razu, yy, tylko wtedy, kiedy będzie czegoś potrzebować lub jak będzie miał jakąś dobrą radę. Yy, I generalnie emocje swoje wszystkie kieruje yy, wewnątrz. Natomiast ekstrawertyk, no to musi się osoba wyżyć, yy, od razu, yy, na przykład w sklepie będzie robiła głupie awantury czy coś. Yy, I to będzie taka osoba, yy, która będzie zawsze stała w środku, taka otwarta, pewna siebie i zazwyczaj głośna. Introwertyk świetnie poradzi sobie samemu. Yy, Inne osoby, słuchajcie, yy, pomogą mu w realizowaniu jego pasji na przykład i tak dalej. Natomiast osoba ekstrawertyczna to, słuchajcie, nie, yy, dla niej to po prostu koszmar byłoby siedzieć na przykład samemu przez cały dzień. Przykład. Ja jako osoba introwertyczna, yy, generalnie, <laughs> nie wiem, czy można powiedzieć introwertyczna i ekstrawertyczna, na pewno introwertyk i ekstrawertyk, no nie? No ale dobra, powiedzmy, że tak można. I jak się widziałem, słuchajcie, z panem Leszkiem, z kanału Leszek Prawie Pro, na Prawie Pro Tour, no nie? No to generalnie osoba ekstrawertyczna zaraz by, no cały czas z nim chciała gadać, natomiast ja nie miałem przygotowanego za bardzo tematu, żadnego jakiegoś pytania do niego, więc generalnie przejechaliśmy parę kilometrów w milczeniu i ja się generalnie odezwałem tylko, że się przedstawiłem, jak przyszedł i się przedstawił, że Leszek i generalnie na do, <laughs> do widzenia tam, panie Leszku, miło było. Mam nadzieję, że się jeszcze zobaczymy, się uśmiechnął ładnie i ten, no. Ale generalnie to yy, nie jest takie coś, że będzie specjalnie próbował yy, gadać na siłę, tylko właśnie jak jest jakaś potrzeba. Zresztą z owcą, yy, którą mam zdjęcie z yy, Dymitrem z kanału yy, Sprawdzam Jak. I generalnie, słuchajcie, no to warto można iść z osobą ekstrawertyczną, która będzie zadawała dużo tych pytań i się czegoś dowiedzieć, ponieważ no generalnie nic za bardzo takie sobie introwertycznej nie przyjdzie do głowy, jak ma się z tą osobą widzieć. Spędzanie wieczoru. Generalnie osoba ekstrawertyczna yy, będzie chciała iść na przykład na jakiegoś klubu, na imprezę, się rozerwać, zaszaleć, potańczyć trochę, no nie? Natomiast ja jako osoba introwertyczna, to generalnie wieczorem to mój ulubiony wieczór to jest tak wracać, słuchajcie, z jakiejś wycieczki rowerowej, no nie? Yy, albo z jakiejś, kurde, treningu. Yy, samemu lub z kolegą. I generalnie ja preferuję y, y, towarzystwo mniejsze, takie maksymalnie, słuchajcie, do czterech osób, takich bliskich. Y, w większym towarzystwie y, źle bym się czuł i raczej y, na uboczu bym y, bardziej był, tam z grupą jakichś takich mniejszych zaufanych, niż żeby tam bardziej na środku. I dobra, no nawet jak jest już więcej osób i się trzyma na uboczu, to ja jednak wolę takie bardziej spokojne, ciche miejsca, aniżeli żeby iść gdzieś, słuchajcie, na jakąś y, wisełkę albo do jakiegoś klubu. No to nie jest w ogóle w moim stylu zupełnie.
Samo na przykład jak już bym się widział z kimś w ciągu dnia, tak bardziej na przykład do jakiejś godziny piętnastej, to potem resztę dnia już bym wolał spędzić samemu niż gdzieś jeszcze w kolejne miejsce jechać, na przykład do kogoś z kimś się widzieć. Bo po prostu byłby natłok tego, byłbym po prostu tym przeładowany. To nie jest tak, słuchajcie, że yy, ja to generalnie w ogóle nie lubię yy, się z ludźmi widzieć, taki odizolowany jestem i sam w domu, bo to, słuchajcie, jest krzywdzące dla introwertyka. Ja lubię mieć kolegów, takie towarzystwo, gdzie mamy wspólne zainteresowania, wspólne tematy i można o czymś porozmawiać. Natomiast słuchajcie, jak już jeździłem na te wycieczki tam, po, gdzie było po kilkadziesiąt osób, te takie różne organizowane, no to generalnie, no dopóki ktoś ze mną nie zacznie rozmawiać, to ja generalnie sam nie zacznę. Samo nie chciałbym zrobić jakiegoś większego meetingu. Yy, nawet jeśli bym utworzył jakieś wydarzenie, że jest jakaś wycieczka rowerowa, to pod jednym warunkiem. Nie będę tym głównym yy, planem, tym tematem yy, w ogóle w całej wycieczki. Tylko żeby każdy był po prostu sobie równy i sobie gdzieś pojechać wspólnie. Warto jeszcze podkreślić, że osoba introwertyczna to nie jest osoba nadmiernie wstydliwa, że się boi po prostu ludzi. Tylko po prostu yy, generalnie nie jest taka otwarta, yy, ale ja jako introwertyk umiem załatwiać różne ważne sprawy, no nie? Jakiekolwiek, nawet takie mniejsze, takie biznesowe interesy jakieś można kręcić, nie? Ja sobie, słuchajcie, poradzę, no nie mam w ogóle problemu na przykład rozmawiać z klientem yy, o czymkolwiek, jak ja coś kupuję na O L X, na przykład jako prywatnie mam się z kimś widzieć, yy, czy na przykład yy, mam sprzedać komuś coś, albo kupić coś od kogoś z klientem yy, na żywo, jak się widzimy, no to moim zdaniem jak już coś ten, no to nie ma problemu w ogóle, żeby nawiązać dłuższą nawet rozmowę. Pewna osoba zadaje tutaj mi pytanie, a jak się zachować, jak ci sto lat śpiewają? Bo generalnie to większość ludzi to stoi i kurde, no, no nie wiem, no co mam zrobić, no. Śpiewać grupa osób sto lat, a tak, ja no, nie wiem, nie. Słuchajcie, to to tak, warto się uśmiechnąć i śpiewać razem z nimi, kurde, symfonię. Podsumowując, introwertyk to nie jest osoba, która się boi ludzi, tylko po prostu yy, powoli, spokojnie rozkwita i pokazuje ludziom stopniowo swoje oblicza, a nie, że naraz zaatakuje wszystkim tymi swoimi yy, zaletami, a potem już nie ma generalnie, okaże się na przykład nudna czy coś. Natomiast słuchajcie, nie mam żadnego problemu przemawiać publicznie albo występować na przykład na scenie dużej. W ogóle się tego, słuchajcie, nie wstydzę, ja widzę, słuchajcie, tylu tych ludzi, oni są uśmiechnięci, warto też się uśmiechnąć i spełnić ich oczekiwania i przedstawić swoją rolę najlepiej jak potrafię i wypowiedzieć, przepowiedzieć coś, co y, na przykład jest głównym tym tematem i trapi, y, odgrywając dos- doskonale tą, słuchajcie, swoją rolę, y, aniżeli by na przykład zamknąć się w sobie i rozpłakać. Dziś, słuchajcie, nie zapomnę na dzień dziadka tych wszystkich dziadków, babcie tam, kurde, y, co siedzieli tam i... A ja stoliczek bajkowy mam, który zawsze nakrywa się sam. Na tym stoliczku na zawołanie zjawia się obiad albo śniadanie.